Praca w zawodzie informatycznym niesie ze sobą wiele możliwości. Typowymi dla zawodów informatycznych jest praca m.in. jako informatyk, grafik, programista, lecz także tester gier czy producent gier komputerowych. Natomiast w połączeniu z innymi dziedzinami, takimi jak na przykład matematyka, kognitywistyka czy również filozofia, powstają kolejne, nietypowe odłamy w dziedzinie informatyki. W takim nowatorskim odłamie tworzył Marvin Minsky, amerykański naukowiec, który zajmował się głównie sztuczną inteligencją. Marvin Minsky urodził się w 1927 roku w Nowym Jorku. Dzięki Mińskiemu zdaliśmy sobie sprawę, że komputer to nie sprawna maszyna do dodawania liczb, ale urządzenie, które może stać się jednym z najpotężniejszych wynalazków w dziejach ludzkości. Marvinowi możemy również zawdzięczyć wysoką jakość obrazów oraz rekonstrukcję obrazów w trzech wymiarach, gdyż w 1961 roku wynalazł i skonstruował współogniskowy mikroskop skaningowy, charakteryzujący się zwiększonym kontrastem i rozdzielczością. Marvin Minsky jest autorem wielu cytatów oraz książek. Jedną z najbardziej znanych publikacji jest The Society of Mind, w której autor porusza temat AI, Artificial Intelligence, sztuczna inteligencja. Oprócz zagłębienia w świecie informatyki, Marvin posiadał również rodzinę, żonę Glorię oraz trójkę dzieci Margaret, Julię oraz Henry Minsky. Naukowiec zmarł w 2016 roku, w wieku 89 lat. Był jednym z nielicznych ludzi świata informatyki, którego wizjonerstwo zrewolucjonizowało myślenie o komputerze.